Izbiszcze Choroszcz przeciwko drużynie SAS Grajewo. Obie drużyny uczestnicy tegorocznego Talpu. Zarówno Izbiszcze, jak i SAS Grajewo są to drużyny, które już są zaprawione w bojach turniejowych. Czy to w Talp, czy też jakiekolwiek inne rozgrywki tej rangi. 1-0 dla drużyny Izbiszcze. Tak oto w pierwszej połowie jest już prowadzenie.
Mówisz, że nie reaguje, co się dzieje, trochę wyżej. Zmęczony.
O, szybka odpowiedź, jednak nieskuteczna drużyny SAS Grajewo. Kontra drużyny SAS Grajewo. Nie. Jednak byli bardzo blisko drużyna Izbiszcze Choroszcz by zdobyciu drugiej bramki. Zbysiu zdenerwowany zaistniałą sytuacją.
Darek, daj ja ten tlenu złapiesz.
Dawaj Daniela, Daniela zobacz pan. Rzucaj, rzucaj.
No i czekaj jeszcze, Adrian, czekaj jeszcze. Teraz Adrian dojdź. Dawaj Adi, super. Dobrze, jedź teraz.
Tak, i dawaj Kowlas, zobacz miejsca!
Trzy!
Stój Kowlas na gasie, pociągnij!
Kurde.
Dobrze chciał już.
No dobrze, już na to.
Kowlas.
Spokojnie Adrian jeszcze.
Wracamy!
Czekaj jeszcze, Bartek twój. Dawaj. Oj, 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 oj. Dawaj na dupie!
Nie dwóch, nie dwóch, tutaj. Przesuwajcie.
Uderz tu lewo miałeś!
Dobrze.
Uderz tu!